Witam na Rzucie Oka, na którym sprawdzamy systemy, czy warto się nimi interesować. No, <laughs> niedawno był 5 września, dzień Molocha. 5 września 2020 roku Moloch się pojawił w świecie Neuroshimy i rozpoczęła się wielka wojna. No i rzut oka na Neuroshimę do kompletu z tego tytułu, gdyby ktoś szybko chciał ten system obczaić. Ja jestem Maciej, game designer, ze mną jest Mateusz.
Cześć, witam Was. Ja chciałem powiedzieć Wam zabawną rzecz dotyczącą niepublikowania rzeczy na żywo. Otóż my nagrywamy to 4 września i nie mamy wcale pewności, że jutro świat się nie skończy, ale Wy macie tą pewność, bo nie będziemy publikować z orbitala tego podcastu, jeśli świat się jednak skończy, jaki znamy, więc no, to jest takie nagranie Schrödingera w kontekście loru Neuroshimy, ale faktycznie o niej z tej zabawnej okazji sobie dzisiaj powiemy kilka słów.
Tak. Więc, drogi słuchaczu, jeśli jesteś człowiekiem młodszym, to może w Neuroshimę nie grałeś, może ją ominąłeś, albo z jakiegoś powodu może nie wiesz, czym ona jest, no to jest ona jednym z kilku polskich systemów, które się udały i które były w Polsce grane. Taki trochę polski system dla Polaków. Neuroshima chyba nie była tłumaczona na angielski nigdy. W ogóle te systemy chyba niespecjalnie były tłumaczone. Także gdzieś tam obok monastyru, też od tych samych ludzi, czy Wolsunga, Klanarchii, czy Dzikich Pól, to Neuroshima gdzieś w tej czwórce czy piątce się pojawia i możliwe, że króluje jako taki najbardziej udany z tych systemów, w sensie najbardziej popularny. Dlatego no, pochylimy się nad nią.
Tak, to na pewno. Wolsung był tłumaczony na angielski, co ciekawe, i wzbudził pewne kontrowersje, ale dziś nie będziemy mówić o Wolsungu, będziemy mówić o Neuroshimie, która jest systemem post-apo i jak prawdziwy system pisany przez Polaków dla Polaków dzieje się w postapokaliptycznych Stanach Zjednoczonych.
Więc rok 2003, co ważne, zanim wyszedł Warhammer druga edycja, ukazuje się Neuroshima i Neuroshima trafia na stoły polskich RPGowców. Wydaje mi się, że wszyscy wtedy, którzy RPGowali, Neuroshimę znali. Większość posiadała, większość grała chociaż trochę, chociaż raz. Wydawnictwo Portal wydało Neuroshimę. Portal, który już wtedy chyba był świeżo po wygaszeniu magazynu Portal, zajął się wydawaniem RPGów właśnie. Trzy osoby głównie chyba tutaj z Neuroshimą są związane: Ignacy Trzewiczek, Michał Oracz i Marcin Blacha. Ekipa, która potem, niedługo potem wyda Monastyr, o którym już tam też nagrywaliśmy materiał. No właśnie, ale Neuroshima z tych dwóch jest systemem bardziej udanym. No to dobra, 2003 rok, czy tam czwarty, piąty, na stole jest Neuroshima. Jak wygląda typowa sesja w Neuroshimę, Mateuszu?
Robi się questy w poszukiwaniu zarobku, bo skoro świat jest postapokaliptyczny, czyli w tym 2020 roku cywilizacja się rozpadła w wyniku ataku zbuntowanych maszyn, no to jest ciężko zasoby są skażone, ludzi jest mniej, miasta leżą w ruinie, więc trzeba przetrwać. A żeby przetrwać, trzeba robić questy dla ludzi, którzy zlecają nam questy, a oni za to dadzą nam pieniądze, czyli gamble, o czym jeszcze powiemy, bo teoretycznie nie ma pieniędzy i wszystko się odbywa handlem wymiennym. Natomiast no, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o przebieg sesji w Neuroshimie, był to typowy system swojej epoki, a więc system, w którym mistrz gry przynosił na sesję jakiś problem, jakiś quest. Jeśli mu zależało, to starał się, żeby gracze za nim poszli w wiarygodny dla ich postaci sposób, gdzie zarobek był zwykle uniwersalną motywacją, no i gracze w jakiś problem się pakowali, by te pieniądze zarobić. Tyle.
Owszem. No to może powiesz jeszcze trochę więcej o tej postapokalipsie. Walka z maszynami. 5 września 2020 roku. Co się jutro stanie? Jutro z naszej perspektywy, no widzowie, wy już wiecie, już żyjecie w tych czasach.
Tak, no więc zbuntowane maszyny, które się połączyły w jakiś rodzaj jednej wielkiej sieci, osiągnęły ten punkt, w którym zyskały samoświadomość i z jakiegoś powodu uznały człowieka za wroga. I w skrytości moloch, czyli właśnie ta sztuczna inteligencja powstała z połączenia maszyn na całym świecie, komputerów, odpala głowice nuklearne arsenałów wielu krajów, chyba z tego co pamiętam, no bo prawda, ma dostęp do wszystkiego, jako niewykryta dotąd przez ludzi sztuczna inteligencja i następuje taka typowa nuklearna apokalipsa, jak w wielu światach post-apo. Ludzie, których trochę przeżyło po jakimś czasie, wypełzają z nor i zaczynają jakoś sobie układać życie. Nie wiadomo, co jest na innych kontynentach, wiemy tylko, co jest w USA, a raczej nie ma już oczywiście USA, ale na terenach obecnego USA. I tam też rozgrywa się akcja. I ten setting no, jest mocno inspirowany Falloutem i Mad Maxem, chyba gdybym miał rzucić dwie pierwsze duże rzeczy z brzegu i pouzupełniany o fascynację autorów kinem akcji lat 80., <laughs> które jest potężne.
Mhm.
I te rzeczy wskazałbym jako takie kamienie milowe pomagające zrozumieć setting.
Tak. O Molochu też można wiedzieć. Akcja Neuroshimy dzieje się chyba w roku 2050, czy jakoś dłużej. W każdym razie ta wojna z Molochem trwa chyba 30 lat. Starsze osoby jeszcze mogły żyć przed wojną. To nie jest taka postapokalipsa bardzo, bardzo odległa jak Fallout, który jest tam chyba 2200 coś. Tutaj jeszcze starsze pokolenie może pamiętać czasy przedwojenne.
No i ta wojna z Molochem trwa. Wojna, która jest tak pokazywana zwyczaj jako wojna, która jest ciągle powoli przegrywana, ponieważ Moloch się powoli, systematycznie, nieubłaganie rozbudowuje. Moloch zajmuje tereny Stanów Zjednoczonych mniej więcej od Waszyngtonu do południowej Dakoty, tak na współczesnej mapie, czyli tak 1/4 terytorium Stanów na północnym zachodzie.
Tak, i całą Kanadę.
Nie wiadomo, co jest na północy po prostu, no bo nikt...
Tak.
Co?
I tam jakby teren Kanady jest jakby nie do przejścia, w sensie nie wiadomo, co jest dalej, ale na północ od Stanów Zjednoczonych też są maszyny Molocha. Teraz gdybyście się zastanawiali, dlaczego zsieciowane komputery całego świata odpalają bomby atomowe, po czym zamieniają się w takie mechaniczne miasto, jak z wizji z lat 70. albo 80., a nie sztuczną inteligencję w epoce internetu, nawet takiego, jaki mamy dzisiaj, to przestańcie się zastanawiać, bo <laughs> Neuroshima nie ma na to żadnej sensownej odpowiedzi innej niż chcemy, żeby były wielkie maszyny. Ja zawsze sobie myślałem, że w ogóle Neuroshima powinna być tak jak Fallout, światem alternatywnym, gdzie apokalipsa nastąpiła w 1989 roku i to lata 80. są odniesieniem dla kultury, ale to zostawimy sobie na inną rozmowę.
Dobra, spekulacje spekulacjami i mylisz się, podręcznik ma odpowiedź, podręcznik mówi, że nie wiadomo.
<laughs>
Często pada przy Molochu stwierdzenie, że nie wiadomo, czemu Moloch robi pewne rzeczy, w sensie założenie jest, na pewno ma jakiś plan, natomiast nie wiemy jaki. Natomiast na pewno nie jest dobry dla ludzi, że Moloch po prostu powoli i systematycznie dąży do eksterminacji ludzi. Moloch w ogóle też tworzy mutanty, które w tym świecie są i Moloch także zatruwa wszystko z takich też ciekawych rzeczy. Jedna ze strategii Molocha, że tam, gdzie jest Moloch i te maszyny, to także wszystko jest zatrute i siarczyste i niezdolne do życia, bo Molochowi to nie przeszkadza, a ludziom tak, więc tak to świat Neuroshimy jest podzielony na takie nowe państwa, które powchłaniały różnego rodzaju, czy wcześniejsze regiony. Z tych regionów nasze postacie mogą pochodzić. Długo by opisywać w szczegółach, natomiast no, są tam takie rzeczy jak południowa hegemonia, która jest takim brutalnym państwem, gdzieś połączeniem Meksyku i byłych więźniów, zaawansowanych więzień. Nowy Jork, który jest jakąś taką ostoją cywilizacji. Posterunek, czyli takie Bractwo Stali z Fallouta, tylko trochę mniej uzbrojone, ale bardziej mobilne. Czy Teksas, gdzie hoduje się bydło po prostu, bez zmian specjalnie.
Tak.
I cztery kolory ma Neuroshima. To jest interesująca rzecz, ponieważ już sam podręcznik sugeruje, że w Neuroshima jakby ona jest przedstawiona jakoś, tak w podręczniku, tak jakoś domyślnie, ale podręcznik mówi, no słuchajcie, możecie grać na kilka sposobów i ten świat może być na przykład taki bardziej brawurowy, odważny, skupiony na walce, wtedy gracie w kolorze stali, a może będzie taki bardziej cwaniacki i właśnie będzie więcej gangów i robienia interesów i przeżywania przygód, no to gracie, może zagracie w kolorze chrom, a może chcecie, żeby właśnie było trochę bardziej depresyjnie, smutno i jesienno-gawędowo, no to specjalnie dla was jest w ogóle stworzona mechanika kolorów rdzy i rtęci.
I co istotne
Więc tak to jest. I to jest...
i co było nowatorskie na tamte czasy i istotne i ciekawe, to to, że do tych kolorów wprowadzano pewne nakładki mechaniczne, to znaczy to nie była tylko estetyka mistrzu gry poprowadź w ten sposób, ale był też pewien pakiet zmian w mechanice gry, który miał dać grze feel całościowy w duchu danego koloru. Przyznam, że jak na tamtą epokę pomysł dość ciekawy i śmiały.
Mhm. I tak licząc w ten sposób, to teoretycznie Neuroshima ma 5 kolorów, ponieważ bezkolorowa Neuroshima bez zmian mechanicznych jest osobnym kolorem, ponieważ każdy z kolorów ma modyfikacje mechaniczne. Więc zależy jak liczyć, 4 albo 5 kolorów. Chociaż rdza i rtęć są dość podobne, więc można liczyć jako jeden i tak dalej. Bez znaczenia jakiegoś bardzo mocnego mechanika. Ten system stoi mechaniką, to śmiem twierdzić.
Jeszcze warto jeszcze ci przerwę, jeszcze nie powiedzieliśmy o jednej rzeczy, która jest dość ważna, a której trudno powiedzieć, czy dotyczy settingu, czy podręcznika, ale bardzo charakterystyczną rzeczą, od której można się odbić, ale też która bardzo wielu osobom się podobała, jest styl, w jakim jest napisany cały ten system.
No.
Taki styl kumpelsko-cwaniacki, inspirowany mocno podręcznikami do Deadlands, które wtedy były w Polsce popularne, ale posunięty, pociągnięty dalej, dużo dalej. Więc ten podręcznik to jest taki autor podręcznika, który jakby mówi z wewnątrz świata, z wewnątrz settingu, stara się być twoim najlepszym kumplem, ale też takim trochę złośliwym mentorem, który ci wysyła kuksańce, stawia ci piwo i pokazuje ci świat i rzuca co chwilę żarty o jajach. Więc no, trzeba się na to przygotować.
Tak, przy czym podejrzewam, że ci się wypalił w pamięci chrom przede wszystkim, natomiast sam podręcznik zwraca uwagę przy kolorach właśnie, że on jest tak pisany trochę na zmianę. Tam przynajmniej 3 style krążą w podręczniku, no ale takie dwa główne i właśnie jakby czasem jest pisany bardziej z perspektywy jednego koloru, czasem z innego. W szczególności dużo opisów świata to jest jakaś taka rdza i rtęć, czyli jakieś takie bardziej trochę poważne, smutne, melancholijne, podczas kiedy dużo opisów mechaniki jest w kolorze chromu, czyli właśnie tam ten cwaniak się przewija, łamie czwartą ścianę, zwraca się do gracza bezpośrednio, czasem właśnie tak zwraca się do rzeczywistości, czasem jest osadzony w świecie, a jednocześnie łamie czwartą ścianę i mówi o kostkach i o mistrzu gry, że jest fajtłapą i tak dalej, i tak dalej. Albo że tam mistrz gry osiwieje po tym, jak zrobisz to i to i to w mechanice.
Tak.
Także tak jest. I tutaj mi na to otworzyło trochę oczy przeczytanie Best of Portal, ponieważ jak się czyta artykuły Trzewiczka, to po prostu widać jego pióro i jego rękę przy tym wszystkim. Więc no po prostu jak lubicie teksty Trzewiczka, to polubicie Neuroshimę, jak nie lubicie tekstów Trzewiczka, to myślę, że będzie was trochę skręcać przy czytaniu tego podręcznika.
To co? Mechanika.
No to co? Podręcznika rymuje się z mechanika. Tak.
3K20. 3K20 jest podstawowym testem w Neuroshimie. 3K20 do tego systemu trzeba mieć, najlepiej w różnych kolorach. I je się rzuca, wszystkie trzy naraz. Żeby odnieść sukces, na dwóch kościach z trzech potrzebujemy mieć mniej niż współczynnik, na który testujemy. Współczynników w grze jest 5. Budowa, zręczność, spryt, charakter i percepcja. W innej kolejności w podręczniku, ale to nie ma znaczenia. No, trzy kości na dwóch chcemy mieć mniej niż współczynnik. Z pomocą do tego nam przychodzą umiejętności, ponieważ jak testujemy daną umiejętność jeszcze i dany współczynnik, to możemy odjąć od tych wyników na kościach tyle punktów, ile mamy umiejętności. Więc przede wszystkim celujemy poniżej współczynników, umiejętności w tym pomagają. I są poziomy trudności testów, które w tym systemie są dość znaczące. One działają tak, że wartość współczynnika przed testem jest obniżana zazwyczaj, no albo zwiększana, jeśli test jest łatwy, przeciętny no to jest 0 i potem jest bardzo dużo stopniowania testów trudnych, które współczynnik obniżają. Z pomocą przychodzi nam taka mechanika w podręczniku bardzo, powiedzmy, podręcznik zwraca na nią uwagę, to jest suwak. Suwak działa po prostu tak, że jeśli umiejętność nasza wynosi 4, którą testujemy, to poza tym, że możemy 4 punkty odjąć od współczynników, to poziom trudności testu jest obniżany o 1, co jest w ogóle bardzo, bardzo mocne i daje znacznie więcej niż te punkty umiejętności, w sensie po przeliczeniu to jest rzędu jakbyśmy mieli jakieś 5 albo 6 punktów umiejętności więcej zazwyczaj. I suwak się jeszcze włącza dalej, w sensie no, jak mamy umiejętność na 8, to obniża poziom trudności testu o 2 stopnie i jak mamy go na 12, czego nikt nie ma w Neuroshimie, to obniża poziom trudności testu o 3, co jest w ogóle bardzo, bardzo, bardzo dużo. Chociaż w tym kontekście mogę dodać, że ciężko jest te wartości uzyskać, dlatego że rozwój postaci jest bardzo, bardzo powolny w Neuroshimie. Rozwój umiejętności na 12, nie pamiętam teraz dokładnie tabelek, ale to jest naprawdę z 11 na 12, tak? Rozwój o 1 punkt. To mówimy o niecałych 10 sesjach grania tylko dla tego jednego rozwinięcia.
Wow.
Więc to jest powiedzmy mniej więcej, to jest taka skala. Więc może trochę przegiąłem przy umiejętnościach. Przy umiejętnościach to jest może 5 sesji na jednego skilla, przy współczynnikach to jest coś koło 10 sesji na jedno rozwinięcie. Więc system, myślę, który trochę zakłada, że gracie raz w tygodniu przez rok. I że gracie dużo i że no, ten rozwój musi być powolny w międzyczasie.
I musicie na niego mocno zapracować. Współczynnik umiejętności suwak. Dochodzą sztuczki do tego. Sztuczki to są jakby talenty znane jakby z wielu systemów. Jak spełniamy wymagania, to możemy je kupić i one mają po prostu jakieś konkretne działania, zdolności. Albo coś tam zwiększają, albo dają jakieś nowe możliwości. I większość systemu się opiera na tym. Do tego dochodzą jeszcze może takich, są te poziomy trudności testu, są także utrudnienia liczone w procentach, że coś tam nas utrudnia o 10, 20, 30% i tak dalej. Natomiast od tego procesu tabelki, jak to się przekłada na te trudności testów. Jest tu trochę takiego, wydaje mi się, żmudnego liczenia i tabelkowania, które się przekłada na to po prostu, jakie liczby musimy wyrzucić. Jakby system na tym operuje, na przykład na tym operują kary z ran. A rany zostaje się w walce, wiadomo, dzielą się na poziomy, lekkie, ciężkie, krytyczne. Znaczy krytyczne nas zabijają, lekkie, ciężkie jeszcze można z nimi żyć, ale dają właśnie kary. I rany też właśnie się, rany się dostaje w walce, one się łączą w górę, jak się dostanie 3 rany lekkie, to ona się zmienia w jedną ciężką, 3 ciężkie w krytyczną, czyli nas zabijają. Są także draśnięcia w systemie, draśnięcia nie dają kar bodajże, albo dają bardzo niewielkie, 3 draśnięcia zmieniają się w ranę lekką. Więc tutaj też tak jak są 3 K20, to są także powiedzmy 3 poziomy ran i rany po 3 się łączą i do kompletu powiedzmy tego wszystkiego rany zyskuje się głównie w walce. Walka z kolei polega na 3 segmentach. I jest w miarę typową walką tak naprawdę, jest rzut na inicjatywę, są tury i po prostu w swojej turze ma się 3 segmenty, za które się wykonuje do 3 akcji albo akcje, które kosztują więcej segmentów. Z jakąś ogólną zasadą, że jak na akcję wydajemy x kości, znaczy x segmentów, to będziemy rzucać x kości na sukcesy. I te akcje w walce chyba wymagają zazwyczaj jednego sukcesu, a nie dwóch, dlatego to w ogóle ma sens. Także akcje, które wydamy na nie więcej kości, mają więcej segmentów, mają więcej kości, większą szansę na sukces. To jest tak w telegraficznym skrócie, jak to wygląda, natomiast, że tak powiem, jeśli ktoś zna systemy symulacyjne, zwłaszcza lat 90., no to po prostu to jest jakiś wariant tego podejścia i jakaś szczegółowa implementacja, więc po prostu ogólna filozofia jest, że tak powiem, standardowa.
Tak, zdecydowanie.
Gambling. Tak. Gambling jako taka osobna, powiedzmy, element świata, mechanika, nie do końca mechanika. Czym jest gambling, Mateuszu?
Gambling jest <laughs> sposobem rozliczania waluty, kwestii zakupów, finansów, zarobków w taki sposób, że nie ma pieniędzy, no bo świat jest postapokaliptyczny, więc funkcjonuje sprzedaż barterowa, ale istnieje pewna jednostka, za pomocą której można wyceniać, ile co w tym barterze jest ważne i w ten sposób mówi się o gamblach, czyli że coś jest warte tyle, a tyle gambli.
Bo nie hazardem.
Jest to sposób teoretycznie ujęcia w abstrakcyjny sposób kursów wymiany barterowej, a w praktyce jest to po prostu waluta, tylko że nie ma jej fizycznie, więc trzeba się wymieniać przedmiotami.
Tak, ale ponieważ jest taki wykres w jednym miejscu podręcznika, że ceny różnego rodzaju towarów się różnią zależnie od regionu właśnie, w którym się znajdujemy i one się oczywiście potem mogą różnić od konkretnego handlarza, który w danym momencie handluje, bo wszystko jest na gębę, to nawet można powiedzieć, że ceny w gamblach istnieją w pewnym sensie tylko na potrzeby podręcznika, żeby była jakaś taka wytyczna, ile coś w ogóle jest warte. A teoretycznie w grze wszystko, wszystko, wszystko jest dogadywane zawsze na gębę. No i ja ten system kojarzę z tym, że to jest system, gdzie wchodzisz do baru i zamawiasz jedzenie i płacisz za nie 3 nabojami i śrubokrętem. Co jest dziwne, ale że tak powiem, tak mniej więcej jest. Jakimś wyjątkiem jest od tego Nowy Jork chyba, który ma walutę, w sensie papierową, że drukuje pieniądze. Ale bazowo w grze pieniędzy nie ma.
Tak. No to co? Przeszliśmy przez całą mechanikę i pora powiedzieć coś o samym wydaniu, samym podręczniku i kwestiach wydawniczych. Jak byś ocenił podręcznik do Neuroshimy?
Nieźle. Nieźle. Nawet chyba mi się bardziej podoba od podręcznika do monastyru. W takim sensie, że jest bardziej spójny. Takie mam wrażenie. Jest kilka. Mam wrażenie, że on jest jakby widać w nim niski budżet. Natomiast to jest kolejna z tych rzeczy, które uważam, że jakby niski budżet był ładnie wykorzystany. Podręcznik jest czarno-biały, jest właśnie dużo, dużo ilustracji, takich szkiców nawet, bym powiedział czasami, ale moim zdaniem ładnych. Jakby one działają na moją wyobraźnię często. Tam jest dużo postaci, które są jakoś charakterystyczne, mają jakieś takie... Coś jest w tych grafikach i cały podręcznik jest złożony dość, dość przyzwoicie moim zdaniem. Czcionka może jest nie aż tak duża, ale ogólnie nie mam do niego specjalnie dużych zastrzeżeń. Może w tej sekcji mechanicznej jest trochę to rozstrzelone, że są jakieś tabelki, wyjątki, jakaś nagle nie wiadomo skąd jest tabelka, która mówi, ile segmentów zajmuje przeładowanie kuszy i jakby po co mi informacja w tym miejscu, a czy jeśli będę szukał przeładowania, to muszę szukać ich na różnych stronach, bo akurat tam są jakieś te okienka powstawiane. Ale to się trochę zawiera w jakiejś ogólnie też mojej niechęci do takich mechanik, które są po prostu skomplikowane, więc to już ciężko mi rozdzielić. Natomiast poza tym Spoko.
No, ja bym tylko też miał na uwadze, oceniając ten podręcznik, który mi się podoba średnio, ale warto pamiętać, że to jest 2003 rok i przykładanie dzisiejszych miar tutaj niekoniecznie ma sens. Na pewno on spełniał swoją funkcję. No i też warto pamiętać, że podręcznik podstawowy to tylko jest początek, bo Neuroshima miała dużą linię i wyszło bardzo dużo dodatków. Wyszły te wszystkie nation booki dotyczące tych różnych regionów. Wychodziły kampanie, wychodziły dodatki dla graczy z nowymi opcjami dla postaci, wychodziły dodatki dla mistrzów gry, wychodziły całe takie profession booki, które opisywały konkretne, nie trudno powiedzieć, czy klasy, czy profesje tam. I też pod kątem fabularnym i w nich było bardzo, bardzo dużo tekstu, one były gęsto upakowane tekstem, tam często były bzdury albo fluff sam, który Trzewiczkowi i kolegom spływał z palców po prostu, więc łatwo im było to pisać, mam takie wrażenie. Natomiast ta linia żyła dość długo i no, gra się podobała, gra się sprzedawała, gra jeszcze do niedawna była popularna, a i dzisiaj nie jest martwa, więc o tej linii i tych dodatkach warto pamiętać też jako o pewnym symbolu sukcesu Neuroshimy. To co? Jak już właściwie przeszedłem do podsumowania, to przejdźmy do niego w pełni. Dla kogo jest Neuroshima?
No, ja powiem radykalnie, że dla nikogo. Moim zdaniem to jest system taki trochę znak czasów, reprezentant filozofii grania niespójnej, która jest niespójna i ja czułem, że Neuroshima konsekwentnie da jakieś takie dziwne sesje. Nie grałem nigdy w nią większą kampanii, większej kampanii, to może być przypadek, może nie, ale czułem, że te sesje Neuroshimy trochę się faktycznie rozklejały i współcześnie, znając trochę bardziej design systemów, bym powiedział po prostu, że to jest system, no nie polecę go nikomu do grania. Do przeczytania tak, do grania raczej nie, moim zdaniem. Jak ty sądzisz?
No, ja się raczej zgodzę. W sensie mam wrażenie, że bardzo długo Neuroshima była takim głównym, a właściwie nawet jedynym systemem postapokaliptycznym, a to była w Polsce zawsze popularna konwencja, więc trochę był takim systemem pierwszego wyboru jako system niefantazy, do którego ukazuje się linia, wychodzą dodatki i można w niego grać, jest wspierany w Polsce. Natomiast no dzisiaj tych systemów postapokaliptycznych jest dużo więcej. Jest Mutant Year Zero, który ma całkiem fajną opinię pod kątem pomysłu na to, co mają robić postacie w świecie. Niedługo ukaże się Fallout na 2D20, który jest trochę lepszą mechaniką <laughs> niż 3D20. Pozwolę sobie na taki żarcik.
I więc dzisiaj chyba Neuroshima jest grana moim zdaniem głównie z sentymentu lub przyzwyczajenia, no ale chętnie się dowiemy od kogoś, kto gra w nią świadomie, w pełni, bo wybrał ją, dlaczego tak zrobił, bo to byłoby interesujące, więc jeśli jesteś kimś takim słuchaczu, to koniecznie daj nam znać.
Owszem, ja wiem, że nawet podejrzewam, że z moich kolegów znajdą się osoby, które będą chciały Neuroshimę bronić, nawet dzisiaj. Także jestem gotów usłyszeć zawziętej obrony. No to co? Kończymy rzut oka. Gratulacje, drodzy słuchacze, jeśli jest po 5 września i nie ma wojny. My się dowiemy bardzo niebawem. Jeśli przeżyliście, możecie wejść na naszego Patronite'a i nas wesprzeć, żebyśmy mogli tych materiałów robić więcej, lepiej i tak dalej. Żeby być tak fajnym człowiekiem jak Łukasz Świątek, który nas wspiera i jest z nami. Także dzięki Ci, Łukaszu. I do zobaczenia w następnym materiale.
Dzięki i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Cześć.